4. Okej. Kto zaczyna? <laughs> Dobra, no tego nie wiadomo, okej, to już wiadomo. Dobra, 45 sekund gała, polecisz na temat. Raiffeisen. Raiffeisen.
Możesz, możesz.
Kurwa,
Gała, chodź, Gała, Robert.
że ja po niemiecku potrafię czytać. Raiffeisen.
Raiffeisen.
Słuchajcie, okej, 45 sekund, zróbcie hałas na gały! Jedziesz to!
Ej, ej! Niech to gówno wejdzie.
Dokładnie tak.
Ej, znacie Raiffeisen, to ogarnijcie chwałę. Peusini, hashtag marny grajek. Ej, i tak tu bywa wielki zalany. Wiesz, o co chodzi, to nie są tu krany. Ej, wiesz, Peusini, co jest z tobą? Wiesz, kurwa mać, to jest tutaj tego poziom, wiesz? Ej, i tak, tutaj tu człowieku, Peusini, hashtag, kurwa, król bez beków. Król bez beków w tych marnych zapowiedziach. Wiesz, o co kaman, mógłbym cię kurwa odjebać. Kurwa, ta publika się tu śmieje, bo on jest lepszym DJ-em niż ty raperem. Wiesz, ogarniasz te zapowiedzi, to wiesz, Peusini, co mi tam tu w głowie siedzi. Ej, i kurwa mam tu na tu panczy, Peusini, weź pierdolnij jak Vivaldi. Ej, i tak, oj, co tu robią? Ej, ta bitwa cały czas tu trzyma poziom. Tamten czas, ej, kurwa, tak tu właśnie. Chuj, jesteś lipny jak ten bank Raiffeisen.
Okej, Peus, ziom, wybierasz temat, zrób to z tym. Nie ręczę za siebie. Oj, Peus,
Rapa, papa, Bielsko, jesteście tu!
Peus, nie ręczy za siebie przez
Bielsko, jesteście tu! Bielsko, jesteście tu!
To bardzo kurwa dobrze, bo ja też tu jestem.
Yo, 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 yo! Gała, jak nawijasz na scenie te swoje kurwa fragi, to brzmią tak jak małola na hasztagi. Naprawdę kurwa to jest to pizda! Albo brzmią jak Odrendoki freestyle. Ja nie ręczę za siebie, jestem kurwa pojebem, a ty dawaj ręce za siebie! Ręce za siebie zepnę kajdankami! Jestem MC, wypierdalam z grani! Nie ma dla mnie Granic żadnych, jak pada, to zawsze kładę na nim punchline'y. Dobra, teraz tutaj siedzę. Moje zapowiedzi, co ja mam o tobie powiedzieć? Dobra, to skucha, nawet nie wiem, jak masz podpisanego Facebooka, ja pierdolę. Teraz tutaj nawijam, Santi Peusini, a co to za typ? Jestem tutaj i teraz to skumaj. Tylko ja tu wszedłem dobrze, hit.
Okej, finałowo lecimy trzy razy.
Okej.
3 po 3 wejścia, nie po dwa. Po 3 wejścia, co pół minuty wam kurwa mówię, co jest grane. Lecimy Grubson.
Okej. Ej. Przede mną jest Santi Peusini. Skąd ty się kurwa urwał z Argentyny? Jak ten papież, ja zawsze tu na rapie. Jestem, nie muszę kurwa tu chodzić w full kapie. Wiesz, załóż sobie tu kurwa kaptur, będziesz bardziej MC, MC, ja freestylu. Jo, mogę cię tak rozpierdalać. Wiesz, o co chodzić kurwa ten seriała. Ej, więc to, ej, tak kurwała, Santi Peusini, no bo Peus to ci siara.
Yo, yo. Wchodzi Santi Peusini, jestem lepszy w rapach. Santi tak, a Peus papa. Yo, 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 teraz to jest prawda, a ja mam papo mówiłem i gram rapach. Wiesz dobrze, stary, teraz to jest grane. To po mnie widać typ w Watykanie. Jak lecę ja, to teraz jestem tu na pewno. Argentyńskie to ja wpierdalam mięso. Yo, jestem tutaj, teraz to słucha, a ty jak tylko kurwa rzucasz. Jestem tu, Argentyna lepiej ma pętli, wypierdalam kopniak, Messi. Zmiana!
Skurwysynu. Kto tu wygra, to dzisiaj się okaże. Peusini, papa, jesteś po murarze? Ej, zapierdalam, co jest z tobą? Zagra fokus, wiem, żebyś wolał być tu z tobą. Jo, ej, tak to napierdalam teraz, masz tu schody. Wolałbym tu słuchać wody. Ale wiesz, tak to pierdolę, nie słuchał już nikogo, tylko patrzał na jej tyłek. Kurwa mać, jesteś płytkim raperem, a takie jak ty cipki, to ja kurwa ci ścielę. I mogę tak tutaj wszystkich rozjebać, bo wiesz, słaby MC, no to kurwa ja tam to jak kebab. Ej, i to jest tak kurwa to ziomków, pierdalam na MC tutaj od wtorku do wtorku.
Dobra, jestem Peus, zawsze pewny, znów Gała Doda, dla mnie jeden chuj. Wiesz, dobrze teraz to słucha, serio, od ciebie wolałbym mniej posłuchać. Naprawdę, teraz to skojarz, ja to król, a to pieprzona królowa. Dlaczego? Teraz to skojarz, królowa, pierdolona Doda, elektroda. Yo! Gdzie ty jesteś, ziomuś?
Ej, pierdalam cię pizdo, hashtag szynka, ej, Peus, hashtag MC Zacinka. Kurwa mać, dzisiaj żeś odjebał lipę, a ja tu dziś napierdalam i zgarnę złotą płytę, ej. Albo wiesz, kurwa, tak teraz posłuchaj, jebać złotą płytę, zgarnę kurwa złoty puchar. Ej, i to jest kurwa czysty finał. Peusina, to nie jest koncert Artur Ryja, ej, to nie jest konkurs kurwa tarczu ryja, a więc zamknij ryj, no i pizdę stąd zawijaj.
Zmiana!
Ej, i kurwa nie jestem tutaj, patrzę tu przed siebie, ja zawijam cię jak wletę.
Dobra, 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 patrz, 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 o! Zawija mnie w plecy, dobrze ziomuś! Jedna rada, lepiej zawijaj do domu! Yo, teraz to dobra chwała, po co puchar? Bo ja dziś uderzę w tego puchara, yo! Ale wiesz co, teraz też ja uderzę pucharem, kurwa, w jego łeb! I wiecie co, dobrze to kurwa wiem, to będzie pusty brzdęk, yeah!
Bardzo dynamiczny finał, słuchajcie. O kurwa. Dobra, publiko, publiko, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Hula, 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 hula. Hej! Swoimi wokalami, pamiętajcie, nie krzyczcie. Krzyczcie, jeśli ja wypowiem ksywę, to będzie dobry wyznacznik. Lecimy! A więc trzyfinałową walkę i zdobywcą tytułu Mistrza Bielska 2013 jest Gała. Czy może zwycięzcą i osobą, która zgarnia nagrody razem z pucharem jest Peus. Okej, droga publiczności, to już wasze zdanie mniej więcej znamy, moim zdaniem wyrównane. No a teraz jury, przed wami taka dosyć decyzja, dosyć, dosyć, dosyć poważna. Kto jest którą ręką? Pamiętajcie, kto jest którą ręką. Dobra, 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 lecimy. 3, 4, raz, dwa, trzy. Generalnie mistrzem Bitwy o Bielsko 2013 zostaje Peus!